Dzień dobry. Jesteśmy na półmetku turnieju czterech skoczni, turnieju czterech skoczni dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jak wygląda sytuacja? W pierwszym konkursie w Oberstdorfie wygrał Karl Geiger, na drugim miejscu był Kamil Stoch, na trzecim miejscu był Marius Lindvik. W drugim konkursie, w noworocznym konkursie w Garmisch-Partenkirchen na pierwszym miejscu był Dawid Kubacki, na drugim miejscu był Halvor Egner Granerud, a na trzecim miejscu Piotr Żyła. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że tak dobrze Polacy zaprezentują się w turnieju czterech skoczni. Niedawno przecież mieliśmy Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich. Właśnie myślałem, że jesteśmy na takim poziomie, jak tam zaprezentowaliśmy, czyli bardzo solidne skoki, ale takie, które nie do końca, nie zawsze pozwalają na to, żeby zająć miejsce na podium. Bardziej możemy się liczyć, mogliśmy się liczyć w konkursie drużynowym, natomiast widać, że Polacy bardzo celowali w turniej czterech skoczni i ta forma jest znacznie lepsza, naprawdę to są świetne skoki i jeżeli na przykład spojrzymy na sytuację w Pucharze Świata, to ona jest tak naprawdę rewelacyjna. Halvor Egner Granerud na pierwszym miejscu siedemset trzydzieści punktów, Markus Eisenbichler na miejscu drugim pięćset czterdzieści cztery, ale na trzecim miejscu Dawid Kubacki trzysta dwadzieścia jeden punktów, na czwartym miejscu ex aequo Kamil Stoch i Piotr Żyła po trzysta osiem punktów i także bardzo niedaleko tej czołowej dziesiątki jest Andrzej Stękała, który ma punktów sto pięćdziesiąt. W turnieju czterech skoczni na półmetku po dwóch konkursach prowadzi Halvor Egner Granerud, na drugim miejscu jest Karl Geiger, na trzecim miejscu jest Kamil Stoch, a na czwartym miejscu jest Dawid Kubacki. Andrzej Stękała na miejscu siódmym, Piotr Żyła na miejscu dziesiątym. Także w dalszym ciągu trzymamy kciuki za naszych reprezentantów, za kolejne starty, zarówno w turnieju czterech skoczni, jak i w całym nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Trzymamy także kciuki za innych sportowców zimowych i w ogóle za polskich sportowców, a także za innych sportowców z innych dyscyplin w innych krajach. Trzymamy kciuki za zdrowie wszystkich sportowców. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.